Koncentrując się na tych największych rynkach, gdzie ta aktywność deweloperska jest największa, warto powiedzieć, że obecnie sprzedaż jest na dość niskim poziomie, ale stabilnym. Stabilnym od mniej więcej 12 miesięcy, czyli począwszy od tego drugiego kwartału 2024. Dobrą informacją jest to, że ona nam dalej, prawda, nie spada w dół i przede wszystkim są to wyższe poziomy niż w momentach takich kryzysowych na rynku, czyli w roku 2020, głównie z uwagi na pandemię COVID, czy w 22 z uwagi na wybuch wojny, czy też cofając się jeszcze historycznie wstecz do roku 2009. Tak? Ta sprzedaż jest zdecydowanie na wyższym poziomie, ale niższym niż mogłaby być, gdyby nie te czynniki, które są obecnie, które blokują popyt przed podejmowaniem decyzji. I te główne czynniki, o których mówimy, to przede wszystkim oczywiście kluczowa sprawa, wysokie stopy procentowe, ich poziom, który blokuje nam zdolność kredytową potencjalnych kupujących. Do tego trzeba dodać oczywiście jeszcze bufory ostrożnościowe, które zakładają banki, ich pewną też restrykcyjną politykę co do oceny tej zdolności kredytowej kupujących. No, jeżeli to się odblokuje, jeżeli to się poprawi, to faktycznie ten element powinien wywołać pewne ożywienie na tym rynku mieszkaniowym. Na dziś te stopy, no dziś może się to zmienić, ale dziś one są na wysokim poziomie 5,75. To jest główny taki element, który blokuje. Mamy również grupę popytową, która przez całe te ostatnie 12 miesięcy oczekiwała na jakąś formę wsparcia. Wsparcie to były głównie kupujące swoje pierwsze mieszkania, którym obiecywano przez cały ten okres roku 24 jakąś formę dopłat, kontynuację programu z roku 2023, pewnie w innym układzie, w innej formie. Tych propozycji już było kilka. Na dziś mamy kolejną, która wyklucza rynek pierwotny z tych dopłat, ale to jest nadal oczekiwanie, czyli jest grupa, która po prostu albo nie ma zdolności, albo właśnie czeka na ten potencjalny program dopłat. Przy tym wszystkim są jeszcze osoby, które kupują za gotówkę, ale one mają wybór, mają więcej czasu, więcej przestrzeni na to, żeby podejmować na spokojnie te decyzje. Ceny dość stabilnie, tak jakby z kwartału na kwartał, w szczególności jak patrzymy na ten segment mieszkań, czyli mieszkania o podstawowym standardzie, tutaj jakby większych wzrostów nie ma, dość stabilnie się zachowują te projekty. No i jakby ta grupa osób, prawda, po prostu gdzieś rozkłada te swoje decyzje w czasie. Kolejnym ważnym elementem jest odpływ na przestrzeni minionych kwartałów popytu inwestycyjnego, czyli tych osób, które traktowały ten rynek jako miejsce do zainwestowania swoich pieniędzy, czy to z uwagi na wynajem po prostu mieszkania kupionego, czy z uwagi również na wzrost wartości. Tutaj ta perspektywa na dziś o tym, że ceny mogą iść wyraźnie do góry, no, jest zdecydowanie mniejsza, więc część osób wybiera po prostu alternatywne inwestycje. Taka grupa nam wyraźnie osłabiła tą sprzedaż na wszystkich dużych rynkach, no bo tam ta aktywność tego popytu jest największa. I myślę, że też warto wspomnieć o obecnej sytuacji geopolitycznej, o tym, co się dzieje również za naszą, prawda, wschodnią granicą. Cały czas konflikt, który powinniśmy brać pod uwagę jako taki element, który sprawia, że w niepewnych czasach odkładamy swoje ważne decyzje na przyszłość, tylko nie wiemy, kiedy, prawda, te ważne decyzje zostaną podjęte. Co do cen, warto wspomnieć o tym, że tak jak powiedziałam, one dość stabilnie z kwartału na kwartał się zachowują, chociaż drogie projekty z segmentu apartamentów czy już takich luksusowych projektów powodują na tych naszych statystycznych wykresach, prawda, pewne perturbacje. Tak mieliśmy w ostatnim kwartale. We Wrocławiu jeden projekt spowodował, wprowadzony do oferty bardzo drogi i też duży, spowodował, że ta średnia cena mieszkań w ofercie nam podniosła się o 7% kwartał do kwartału. I podobna sytuacja była w Trójmieście, tylko tam kilka po prostu dużych projektów z tego segmentu droższego spowodowało, że również plus 5% na średniej cenie obserwowaliśmy. Ale jak wyłączymy te projekty z oferty i spojrzymy, skoncentrujemy się tylko i wyłącznie na segmencie mieszkań o podstawowym standardzie, który w zależności od rynku stanowi pomiędzy 60% oferty do nawet 80%, to średnie ceny zachowują się dość stabilnie bądź rosną zgodnie tam gdzieś tam z tym mniej więcej poziomem inflacji. Czyli pomimo tego, że szeroko mówi się o różnego rodzaju promocjach, prawda, negocjacjach, elastyczności cenowej ze strony deweloperów, no to na średnich cenach nie widać tu jakichś spadków. To dzieje się tam jakby w zakresie tych średnich cen transakcyjnych, czyli te negocjacje nadal są i jakby to pytanie teraz, kiedy to okienko nam się zamknie, czyli jak szybko te czynniki mogące wpływać na ożywienie na rynku mieszkaniowym nastąpią.